Po ponad 2 miesiącach, można powiedzieć, że po wakacyjnej przerwie, bo ostatni odcinek pojawił się 28 czerwca, wracają dziwne warszawskie nazwy. W nowym odcinku pojawi się tradycyjnie 12 nietypowych nazw zaproponowanych przez Was. Zacznijmy jednak również tradycyjnie od rozstrzygnięcia, która nazwa z poprzedniego, 23 odcinka została przez Was uznana za najdziwniejszą. Zwycięska opcja zebrała aż 37,5% wszystkich głosów, a była to nazwa Uśmiech. Cykl warszawski. Zanim zacznę ten odcinek, to odniosę się do dwóch komentarzy spod poprzedniego odcinka, w których wspominaliście o ulicach poprzecznych w Wawrze. Ja już kiedyś poruszałem ten temat w cyklu warszawskim, tyle że w serii Na szybko o stolicy i było to dość dawno, bo w listopadzie 2023 roku. Także w ramach wyjaśnienia, o co z nimi chodzi, wrzucam teraz fragment z tego odcinka.
Na początku cofnijmy się do jednego z poprzednich, a dokładnie piątego odcinka cyklu Na szybko o stolicy z maja 2022 roku. Mówiłem tam o znajdujących się w Wawrze ulicach poprzecznych. Zresztą oddam tutaj głos samemu sobie.
Być może kojarzycie nazewnictwo ulic w Stanach Zjednoczonych, gdzie kolejne ulice są nieraz numerowane. Podobnie jest w Aninie, gdzie każda kolejna ulica poprzeczna od ulicy Bronisława Czecha do ulicy Oficerskiej, między ulicą Wydawniczą, Kazimierza Szprotańskiego a Michała Kajki, nosi nazwę kolejnych poprzecznych. I tak mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą poprzeczną, potem co ciekawe jest ulica o innej nazwie, Bosmańska, a dalej od szóstej do 12 poprzecznej. Ulice te zostały nazwane właśnie w stylu amerykańskim, jednak nie wiadomo dlaczego akurat tak, a przynajmniej takiej informacji nie udało mi się znaleźć.
No właśnie, wracam teraz do tego, ponieważ udało się znaleźć odpowiedź na pytanie, kto i dlaczego wpadł na pomysł nazwania ulic właśnie w taki sposób. Odpowiedzi udzielił piosenkarz Wojciech Gąsowski w wywiadzie zamieszczonym w książce Warszawa idzie na mecz, tom drugi, autorstwa Stefana Szczepłka. Wspomniał on tam, że na pomysł nazwania ulic w taki właśnie sposób wpadli jego ojciec Stefan oraz stryj Leon Gąsowscy. Byli oni inżynierami i mieszkańcami Anina. Ulice zostały nazwane tak, aby ułatwić ich zlokalizowanie.
Wróćmy już do właściwego odcinka. Aleja Promienistych znajduje się na Mokotowie, na Wierzbnie. Biegnie od ulicy Mahatmy Gandhiego. Nazwa tej alei, nadana w 1948 roku, bierze się od Związku Promienistych, zwanego także Towarzystwem Przyjaciół Pożytecznej Zabawy. Był to patriotyczny związek studentów utworzony przez Tomasza Zana na Uniwersytecie Wileńskim w 1820 roku. Dawniej aleja dochodziła do ulicy Antoniego Malczewskiego i do dzisiaj pozostała po tym ciekawa pamiątka. Niedaleko skrzyżowania tej ulicy z Aleją Niepodległości stoi stary budynek. Wygląda na to, że funkcjonuje on pod dwoma adresami: Malczewskiego 42 i Aleja Promienistych 4. Ulica Celulozy znajduje się w Wawrze, na terenie Miedzeszyna i Nadwiśla. Biegnie od skrzyżowania z ulicą Przewodową i kończy się na ulicy Bielika. Jej dalszy bieg rozpoczyna się za południową obwodnicą Warszawy i kończy się na skrzyżowaniu z ulicą Kminkową. Nazwa tej ulicy obowiązuje od 1954 roku, a odnosi się ona do związku organicznego będącego głównym składnikiem błon komórkowych roślin. Przed 1954 rokiem ulica nosiła nazwę Wrzosowa. Przenosimy się teraz na drugą stronę Wisły, do Wilanowa, gdzie znajduje się ulica Gratyny. Biegnie ona od skrzyżowania z ulicą Bruzdową i kończy swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Włóki, która pojawiła się w 15 odcinku Dziwnych Warszawskich Nazw. Nazwa tej ulicy została nadana w 2011 roku, a jej etymologia różni się w zależności od źródła. Serwis ulice umwarszawa.pl twierdzi, że jest ona związana z miejscową nazwą pasa zieleni i mokradeł w sąsiedztwie ulicy, a sama nazwa jest znana mieszkańcom od wielu lat. Z kolei serwis Ulice Twojego Miasta mówi, że nazwa pochodzi od nazwy spółki, która wybudowała tutejsze osiedle. W zasadzie wydaje mi się, że te obydwie etymologie wcale nie muszą się wykluczać. A teraz przenosimy się do sąsiedniego Ursynowa, gdzie na osiedlach Jeziorki Południowe i Dąbrówka znajduje się ulica Karczunkowska. Biegnie ona od skrzyżowania z ulicą Puławską i kończy się dochodząc do ronda, za którym znajduje się granica Warszawy z miejscowościami Zamienie i Zgorzała. Karczunkowska to stara ulica. Pierwszy raz na mapie pojawia się już w 1911 roku. Była ona niegdyś drogą do wsi Karczunek, która później została włączona w granicę Ursynowa. I to od niej ulica bierze swoją nazwę.
Pozostajemy w tej okolicy, ponieważ również na Jeziorkach Południowych znajduje się ulica Ługi. Biegnie ona od skrzyżowania z ulicą Farbiarską. Nazwa tej ulicy, nadana w 2000 roku, pochodzi od nazwy pobliskiego stawu Nowe Ługi. Ulica Na Urzeczu znajduje się na Mokotowie. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Wolicką i kończy się za skrzyżowaniem z ulicą Bernardyńską. Ta dość odludna, czerniakowska ulica bierze swoją nazwę od Urzecza, czyli mikroregionu etnograficznego, który rozciąga się po obydwu stronach Wisły, między innymi właśnie na Czerniakowie. Ulica Przedświt znajduje się na Nowym Rembertowie i co ciekawe jest to pierwsza nazwa z tego osiedla. Ulica rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z Płatnerską i kończy się dochodząc do Alei Komandosów. Nazwa tej ulicy odnosi się do tytułu poematu Zygmunta Krasińskiego, wydanego w 1843 roku. To nawiązanie nie jest przypadkowe, ponieważ wcześniej, do 1960 roku, ulica nosiła imię właśnie tego poety. Zostajemy w tematach literackich i przenosimy się do Ursusa, na osiedle Szamoty, ponieważ znajduje się tutaj ulica o nazwie Quo Vadis. Biegnie ona od ulicy Silnikowej do Dyrekcyjnej. Młoda nazwa, bo nadana w 2019 roku, nawiązuje oczywiście do powieści Henryka Sienkiewicza, wydanej w 1896. Ulica Sągi znajduje się na Wilanowie, w obszarze MSI Kępa Zawodowska. Rozpoczyna swój bieg na skrzyżowaniu z ulicą Prętową i biegnie aż poza granicę Warszawy przez miejscowość Kępa Okrzewska. Nazwa tej ulicy, nadana w 1960 roku, oznacza jednostkę miary objętości drewna. Jest to jedna z okolicznych nazw nazwanych w kluczu miarowym. Wykrot to króciutka uliczka znajdująca się na Białołęce Dworskiej. Biegnie ona od ulicy Insurekcji. Nazwa tej ulicy, nadana w 1962 roku, oznacza dziurę w ziemi po wyrwanym przez wiatr drzewie, a także takie wyrwane przez wiatr drzewo. Ulica Złotej Wilgi znajduje się na Pradze Południe na Gocławiu. Biegnie od ulicy Władysława Umińskiego, po czym skręca w prawo i biegnie między blokami. Oprócz ulicy Złotej Wilgi na Gocławiu znajduje się również pasaż Złotej Wilgi, który biegnie od ulicy Jana Nowaka-Jeziorańskiego do ulicy Generała Leopolda Okulickiego. Zarówno ulica, jak i pasaż biorą swoje nazwy od samolotu PZL-104 Wilga, produkowanego w latach 1962-2008 i odwołuje się do historii Gocławia, na którego terenie niegdyś znajdowało się lotnisko.
I na koniec mamy ulicę Złotokwiatu, która znajduje się na Białołęce w obszarze MSI Kobiałka. Biegnie ona od ulicy Kobiałka i kończy swój bieg za skrzyżowaniem z ulicą Leśny Potok. Nazwa ulicy bierze się od roślin z rodziny astrowatych, występujących również w Polsce. Dziękuję wszystkim za nadesłane propozycje. Jeśli chcecie, aby wasza nazwa znalazła się w kolejnym odcinku, to zostawcie ją w komentarzu. A jeśli nie jesteście pewni, czy przypadkiem jej tutaj już nie było, to w opisie znajdziecie link do mapki z wszystkimi dotychczasowymi nazwami. Również w opisie znajdziecie link do ankiety na najdziwniejszą nazwę z tego odcinka.